Weźmy osnowę fabularną rodem z Indiany Jonesa, dorzućmy śliczne, egzotyczne lokacje, sporo eksploracyjnych zagadek, nieco na siłę zaimplementowaną walkę i jednowymiarową bohaterkę z pistoletami. Oto recepta na całą serię Tomb Raider. Aha, i najważniejsze, cycki. Chociaż nie, raczej tyłek. Spora część sukcesu serii opiera się na umieszczaniu kobiety w roli protagonisty i kamery za jej plecami, aby pokazywać jej partie siedzeniowe, które siedzeniem bynajmniej się nie zajmują. Co nie znaczy, że Tomb Raider to złe gry, wręcz przeciwnie. Niestety seria od bardzo wielu lat stała w miejscu, formuła się zużyła, a konkurencja stworzyła lepsze, growe wersje Indiany Jonesa. Nadszedł czas na zmiany. Witajcie, nazywam się quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer nine, a to jest videorecenzja Lara Croft and the Guardian of Light w wersji na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra wyszła też na PlayStation trzy i P C-ty. Zaraz, w tytule nie ma Tomb Raider? Ano nie ma, bo Crystal Dynamics chciało spróbować stworzyć coś innego i zdecydowało się wyłączyć grę z serii, także poprzez wyróżniający tytuł. To, co powstało, to kooperacyjna gra logiczno-zręcznościowa z izometrycznym widokiem. Ale o rozgrywce za chwilę. Opowieść w grach o wygimnastykowanej pani archeolog nigdy nie była specjalnie wysublimowana, ale tutaj mamy do czynienia z prostotą godną umysłów amerykańskich nastolatków karmionych antydepresantami od wczesnego dzieciństwa. Lara przemierza dżunglę w poszukiwaniu starożytnego artefaktu, ale sprzed nosa kradną go jej źli najemnicy. Oczywiście ona też chciała go ukraść, ale oni robią to pierwsi i najwyraźniej robią to źle, bo uwalniają tym czynem złego azteckiego bożka z jego wiecznego uwięzienia. Stwórów zwany Xolotolo... Xoloto... Xolol... No, noszący imię kojarzące się z nazwą środka udrażniającego górne drogi oddechowe, zabija bandziorów i przystępuje do niecnych rytuałów, których zadaniem jest sprowadzić jakąś tragedię na całą ludzkość. Jakże to typowe. Uwolnienie Xolotrolololo, no... Uwolnienie tego złego bożka ożywia antycznego, pradawnego wojownika o imieniu Totec. Ów uzbrojony we włócznię wojak wyrusza razem z Larą na ratunek światu, a po drodze wspólnie zabijają setki dziwnych stworów, rozwiązują liczne zagadki logiczne i dopuszczają się malowniczych aktów wandalizmu względem antycznych grobowców. Banalna, płaska i oczywista opowieść okraszona prawie zupełnym brakiem interesującej relacji między głównymi postaciami. Świetnie współgrają z tym wyjątkowo słabe głosy postaci. Dawno już nie słyszałem tak tandetnego aktorstwa w grze. Tak jakby aktorzy zdecydowali: hej, przeczytajmy swoje kwestie śmiesznymi głosami. Ja jestem zły, więc będę charczał i używał wiele złowrogiego śmiechu. <laughs> A ja jestem antycznym, egzotycznym wojownikiem, co predysponuje mnie do patetycznego stylu wypowiedzi. Tylko Lara z grubsza daje radę. Na szczęście reszta oprawy audiowizualnej jest o wiele lepsza. Standardowa, ale całkiem przyzwoita muzyka symfoniczna atakuje nasze uszy, a grafika, choć dość prosta z bliska, wygląda naprawdę świetnie z większej odległości, a przecież właśnie tak jest ukazywana większość czasu. Ale nie fabułą czy prezentacją stoi Lara Croft i Strażnik Światła. Wszystko to jest ledwo zarysowanym tłem dla rozgrywki.
Oto w dwuosobowym trybie kooperacyjnym biegamy sobie po grobowcach Larą i Totekiem, walczymy z różnymi maszkarami i rozwiązujemy masę zagadek. I właśnie te logiczne łamigłówki to najmocniejsza strona gry. Lara posiada linę z kotwiczką, którą może przyczepiać się do różnych obiektów oraz toteka. Pozwala to bohaterom podciągać się nawzajem, bujać, a nawet tworzyć linowy most dla azteckiego wojownika. Sam totec nosi tarczę, którą może zasłaniać się przed niebezpieczeństwami, a także trzymać ją nad głową, tworząc platformę dla Lary. Antyczny wojak rzuca też włóczniami wbijającymi się w ściany, a lekka panna Croft może po owych włóczniach skakać. Podstawą zagadek są te zdolności specjalne oraz wiele innych elementów, jak na przykład możliwość podkładania zdalnie detonowanych ładunków wybuchowych czy sterowane fizyką toczone kule. I są to jedne z najlepszych łamigłówek, jakie widziałem od dawna. Lara Croft and the Guardian of Light zaskakuje i zmusza do myślenia. Stare zdolności co chwila wykorzystywane są w inny sposób, a nierzadko rozwiązanie wymaga dość nietypowego postępowania i wychodzenia poza wcześniej poznane ramy używanych rozwiązań. Poza łamigłówkami upchniętymi na drodze do zakończenia opowieści na mapach znajdziemy wiele dodatkowych pomieszczeń z wyzwaniami. Niektóre opierają się na walce, ale większość to dodatkowe zagadki. Najlepsze z całej gry. I chociaż nagrodą za ich rozwiązanie są zdobywane artefakty oraz relikty zwiększające siłę czy skuteczność uzbrojenia, to tak naprawdę najlepszym powodem przedzierania się przez nie jest satysfakcja z ich pokonywania. Zagadki w tej grze są naprawdę dobre. Ale nie z samymi łamigłówkami muszą sobie radzić Lara i Totec. Jak na pannę z pistoletami i wielkiego Azteka z włócznią przystało, możemy trochę powalczyć. Gra oferuje zaskakująco duży arsenał broni. Pistolety maszynowe, karabiny, miotacz ognia czy granatnik. Zabawne, że towarzyszący Larze antyczny wojownik radzi sobie z tym nowoczesnym orężem bardzo dobrze. Jedynym wyjaśnieniem tego faktu jest stwierdzenie, iż totec szybko się uczy. Poważnie, gro? To ma być wyjaśnienie, dlaczego facet będący kawałkiem skały przez ostatnie kilka tysiącleci skutecznie rozwala fantastyczne poczwary z granatnika? Chyba sobie ze mnie jaja robisz, gro. Przez ponad połowę opowieści walka polegająca na wychylaniu analoga w kierunku wroga, naciskaniu spustu i robieniu okazjonalnych uników jest nudna. Ale pod koniec potworki mnożą się jak armia żigolaków podczas masowego kryzysu kontroli jakości w fabrykach prezerwatyw, a zabijanie wielu stworów wymaga przebiegłości oraz sposobu. Szkoda tylko, że batalie z osłoniętymi tarczami bydlakami i zbierającymi się z posadzki szkieletami wymagającymi rozerwania wybuchem stają się satysfakcjonujące dopiero pod koniec gry. Sam model walki i różnorodność uzbrojenia mają potencjał, niestety nie do końca wykorzystany. Larę Croft i Strażnika Światła można ukończyć w sześć do dziewięciu godzin w zależności od biegłości w rozwiązywaniu zagadek i wybranego poziomu trudności walki. Niemniej tytuł ten ma coś dla miłośników kompletowania wszystkiego, co jest w grze do zdobycia.
Poza masą dodatkowych pomieszczeń z zagadkami, omawiany tytuł posiada też liczne wyzwania związane z określonymi lokacjami. A to mamy ukończyć dany poziom w pewnym czasie, a to przeskoczyć po kamieniach rzekę nie dotykając wody, a to znowuż doturlać toczoną kulę w jakieś trudno dostępne miejsce. Ta gra ma więcej rzeczy do odblokowania niż można upchnąć nielegalnych imigrantów do dużego stalowego kontenera. Jeśli uwielbiacie wielokrotne przechodzenie poziomów, aby wycisnąć z nich wszelkie sekrety i uzyskać najwyższe wyniki, to spędzicie przy nowej Larze Croft przynajmniej kilkanaście godzin. A należy pamiętać, że nie jest to duży pudełkowy tytuł. Teoretycznie to tylko mniejsza gra sprzedawana drogą elektroniczną. Jak na taką produkcję to imponujący wynik. Lara Croft and the Guardian of Light powstało z myślą o kooperacji i dookoła tego zbudowana jest cała gra. Możemy grać we dwójkę przy jednej konsoli, a za jakiś czas ma pojawić się łatka umożliwiająca wspólną zabawę przez sieć. Miała być już teraz, ale podobno opóźniają ją jakieś problemy techniczne. Nie oznacza to jednak, że w nowy tytuł spod znaku gibkiej niszczycielki grobów nie można grać samotnie. O dziwo, nie dostajemy wtedy kompana w postaci sterowanego przez sztuczną inteligencję bota o intelekcie kijanki w szklance wody utlenionej. Pojedynczy gracz biega Larą, totec pojawia się jedynie w przerywnikach, a nasza bohaterka dostaje od niego włócznie, aby radzić sobie z zagadkami samodzielnie. Same łamigłówki są lekko zmodyfikowane, aby dało się je przechodzić samemu. Świetne rozwiązanie i chociaż rozgrywka jest odrobinę uboższa, to nadal trzyma wysoki poziom. I oto cała Lara Croft and the Guardian of Light. Świetna kooperacyjna gra logiczno-zręcznościowa z fabułą tak słabą, że mogłoby jej nie być i zagadkami tak świetnymi, iż nie dostrzega się wspomnianych braków fabularnych. Zdecydowanie jeden z najlepszych tytułów dostępnych w elektronicznej dystrybucji i ode mnie dostaje bardzo solidne osiem z dużym plusem na dziesięć. Jeśli gra otrzyma wreszcie dobrze działający sieciowy koop, to ocena może podnieść się nawet do dziewięciu. Crystal Dynamics strzeliło sobie w stopę z włóczni. Podobno w międzyczasie nadal tworzą kolejnego Tomb Raidera. Moim zdaniem mogą sobie darować. Oto pokazali, że potrafią stworzyć coś innego, świeższego i nieporównywalnie ciekawszego. Dla tak dobrej gry można nawet poświęcić widok tylnopośladkowy. Udanego ratowania świata w towarzystwie Lary i jej antycznego, twardego jak skała przyjaciela. Game on! A, tyranozaur. W prawie każdej przygodzie Lary musi się jakiś trafić. Eee, ten zionie ogniem? Nie potrafię powiedzieć, czy to boleśnie idiotyczne, czy nieskończenie fajne. Chyba jedno i drugie jednocześnie.